Hej, z tej strony znowu, czyli Konsar i w dzisiejszym odcinku znowu gramy w GTA 5 Polak w USA i w dzisiejszym odcinku kontynuujemy naszą serię, 24 odcineczek. Właśnie jesteśmy u tego gościa, to autko próbujemy opchnąć, to trochę czasu leci, jak widać już trochę się ściemniło. Nie wiem, Diego poszedł po auto ogarnąć, pojechał taksi i nie wiem, czy oni w końcu je biorą, czy nie. No ale mówili, że raczej wezmą tego Diego, pojechał po auto. O, biorą. No i witam.
No i co, kusi cię ta sumka?
Ile tutaj? Ile?
To jest około 10 tysięcy.
10? O, to ładnie, okej. Jest pięknie. Okej, no to dzięki, dzięki. O, Diego właśnie podjechał, no i pięknie.
No.
A jakaś info, coś? Masz coś?
No dobra, mogę wykonać telefon, tylko dogadajmy się ceną.
No to daj, to weź coś szybko wykonaj, ja tu muszę coś zadziałać, coś własnego. Co w ogóle ma za... Co to był za hełm? Chcesz mi powiedzieć?
Jestem kierowcą rajdowym.
Halo, no.
No ja ci właśnie dlatego ci nie ufam. <laughs> Zakopał się!
A muszę ci coś powiedzieć.
No, taka jedna sprawa mam.
Muszę ci coś powiedzieć.
Pytania takiego
Dobrze, dobrze, czekaj, tylko schowam, schowam. Jest 10 tysięcy. 10 tysięcy, a więc jest git. <laughs> Czekaj, popchnę cię. <laughs> Czekaj, czekaj, popchnę, nas nie martw się.
Coś nie pykło, no.
O, ziomek, ale się kupił.
<laughs> O! O! Okej, jest git. Powinien.
Idziemy, dziena, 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 dziena.
Już cię tutaj wykopałem bardziej. Powinno być git, powinno
Maciej.
Dobra, wiem wszystko.
być git. Tak, tak, tak.
Serniczek, a po drugie masz.
Co? O co chodzi? <laughs> Ten co?
Dobra.
O ku... A pro właśnie...
A.
Chcesz się dowiedzieć, czy nie?
Tak, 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 mów, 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 sorry. No, sorry, mów.
No to jest taki niebezpieczny gang. Chyba wiesz o tym, nie?
No okej, no mów, o co chodzi. No ja domyślam się, że no...
No to on ostatnio zmienił swoje miejsce zamieszkania.
Czy jakby gang, nie?
Stacjonuje teraz zupełnie gdzie indziej.
Zmienił jakoś miejsce. Czyli poza miasto.
Teraz mieszka w Paleto.
Paleto, paleto, paleto?
Ma on takie miejsce chyba w takiej szopie jakiejś starej czy coś. Bo to dopiero nowe, nie?
Paleto. Czyli wiemy coś o Sandy i o Paleto. Okej, dobrze, dzięki. Pomogło tam trochę.
No tylko, że wiesz, on ma dużo ludzi, to nie wiem, czy ty chcesz go w pojedynkę.
Mhm. Wiesz co, no ja jestem z Diego. I też ogarnia. Ja właśnie a propos broni miałem ogarnąć kogoś, ale widzę. No takiego jednego znam. Ziutka, od broni.
Ja na twoim miejscu bym z nim nie zadzierał.
Właśnie on nam porwał dwóch kolegów, więc no <laughs> nie mamy jakby, wiesz.
Spokojnie, zakolak.
Oni nie są tego warci, wiesz. Twoje życie chyba jest ważniejsze.
Wiesz co, szczerze, nie, mam gdzieś to jest ten, szczerze.
Więc wątpię, że przeżyjesz starcie z nim.
Może jesteś dobry, jeżeli chodzi o deale, ale widać, że kolegów nie ma.
Chodź, Maciej.
No, shit.
Widzimy się, mam nadzieję, w następnym dealu.
Nara, zakolak.
Ej, stój, moje auto!
<laughs> Co oni tam robią?
No już jest jasne.
No nieważne, tak.
Gdzie jedziemy?
Do bazy muszę ci dużo przedstawić jeszcze rzeczy. Tak, jedna kwestia wygląda...
Kurde, napiłbym się piwka.
Mamy w bazie przecież dużo. Jak tam w ogóle twoja tam ta dziura? Byłeś u lekarza coś?
A, tako nijako.
U Andrewsa byłeś.
Przecież.
Andrews coś mówił?
Key Andrews.
No Andrews, no przecież ci mówiłem, przecież jechałeś do niego, miałeś do niego podjechać.
A, Andrzej! Andrzej. No Andrzej, to ta, to ta.
No to dobrze, to coś mówił, że z git? Dobrze była jakaś kula jeszcze odłamki, coś?
Ta, był ten odłamek.
Okej, to...
Ale już jest wszystko.
Ale wyciągnął? Wszystko z git?
Jo, gitar.
No to pięknie, to jedź do bazy, jeśli przekażę cały plan, powiem ci, gdzie jedziemy, do kogo jedziemy, co robimy z tymi narkołykami, które mamy w bazie i tak dalej.
Ty, a w ogóle wiesz, słyszałem o takim policjancie w mieście.
Okej, powiesz mi to wszystko w bazie, jedź już tam po prostu, ja mam dużo rzeczy do przekazania ci tam.
Okej.
No to tak jak ci mówiłem, musimy ogarnąć, tak jak mamy tam tego go... Czekaj. To jest auto tego. Liama, hakera.
Jakiego hakera?
No hakermana tego! William! Jest William.
Halo, tu jestem.
O, u góry jest.
Jakiś William jest.
No, czekaj, zaraz ci przedstawię. Masz coś, masz coś, masz coś?
Tak, sygnał ostatni telefon.
Okej, Diego, William, William, Diego to jest ryżogłowy kolega, tak?
Sandy, Sandy.
Tak jak...
Siema ryżogłowy, co tam?
No siema, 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 William.
No.
William, tak, okej. Co masz, co masz, co masz, co masz, co masz?
Sygnał telefoniczny w Sandy, w Sandy.
Gdzie, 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 gdzie? Idziemy?
Nie.
Jak nie, no chodź tutaj! Ja...
Ciebie chyba coś na główkę się boli.
No co, mamy bronię, okej, no nie jestem gotowy.
Tak. Jesteś przygotowany?
Ale to przynajmniej jutro pojedźmy, tak? Ogarnijmy, ja tak, jutro możemy z wieczorek zaskoczyć.
Ja ci co z głową się stało, że ci wypaliło łeb?
Mam... Możesz?
Czyku sam popiół.
Możesz?
A, sorry, no. No, już mówię, mów.
No, kwestia wygląda tak. Mamy ogarniętego kupca, który kupił od nas te dobrocie. Są tam w kantorku schowane, tak jak było to wcześniej, ogarnięte.
To.
Są w kantorku schowane, wszystko jest, mam nadzieję.
Tak, to jest tutaj.
Pójdziemy to jutro sprzedać. Ogarniemy dzięki temu więcej amunicji i możliwe, że gościa, który nam pomoże z tym wszystkim, ale nic nie obiecuję. Ja nie wiem. Ja nie wiem, co ja myśleć i co. Ja nie wiem. Nie wiem, czy nie będzie trzeba jakiś zwiadów zrobić. Tamten gościu, u którego kupowaliśmy auto,
Jest jakiś objazd?
Tak.
mówił, że ich jest tam tak dużo, że będziemy, że nie wiem, że nie damy rady w dwójkę, ani w trójkę, ani nie wiem, w 40, bo jest niby dużo i mają niezły arsenał. Ja nie jestem pewien, ja nie wiem, co mam robić.
A więc tak, trzeba to zrobić taktyką.
No trzeba taktyką, ale <laughs> nie wiem, trzeba...
Trzeba zakupić.
Nie można, ale my musimy działać na czas, oni mogą być już martwi.
Posłuchaj. Posłuchaj.
Jak ja mam teraz być spokojny?
Posłuchaj.
Jak ja mam być spokojny, kiedy jest możliwe, że oni nie żyją?
Posłuchaj mnie.
Poczekaj, musimy zrobić jeszcze jakieś zwiady, musimy wszystko się dowiedzieć.
Posłuchaj.
To zajmie kilka dni, ja się jeszcze muszę się potrenować, zacząć strzelać.
Posłuchaj mnie! Posłuchaj mnie!
Co?
Trzeba wynająć najemników.
Okej, będziemy mieć za to pieniądze, mamy 10 tysięcy, masz w bagażniku, będziemy mogli sprzedać pewne dobroci i ich mniej więcej będzie za jakieś 20-30 tysięcy, nie jestem pewien, nie znam się, tak wydaje mi się, że 30, 40, 40, może nas zaskoczy, nie mam pojęcia, z tym gościem będę się spotykać chyba na tym samym, nie.
Nie mam pojęcia, zobaczę jeszcze na telefonie, na wiadomościach i wszystkiego się dowiem, dokładnie ci powiem. Nie wiem, ja się muszę przespać z tym, nie wiem, jak macie jakieś pomysły, to mi powiedzcie, co możemy to ogarnąć.
Dobra, idź się przespać, my jeszcze pokonamy.
Musimy zrobić zwiady, musimy ogarnąć bronię, musimy sprzedać dobroci. Ja nie mam, naprawdę, ja nie jestem w stanie.
Dobra, to ja spróbuję się
Dobra,
Weź coś
włamać do jakiejś starej
ryżogłowy, a więc słuchaj.
ogarnij coś, haker, nie wiem, coś pomyśl, co możemy ogarnąć, ja nie wiem.
publicznej.
Dobra, ryżogłowy, a więc tak. Kupujemy samolot, jedziemy na...
Nie wiem, Maciek nie wie, co ma robić, szczerze mówiąc, to ja też nie mam pojęcia. Mu tak, musimy sprzedać dobroci, które tam są, co mamy.
Ja mogę jakieś znaleźć
Musimy ogarnąć dużo jeszcze ilość rzeczy. W ogóle gruzów tu nie ma, dla osób, które nie wiedzą, gruz jest w garażu na Vespucci, więc no, tam się on znajduje, a ja nie mam co mam robić. No na razie, nie wiem, się zdrzemnę, coś już jest chyba 22, więc zaraz Maciek pójdzie spać, się ogarnie, coś tam.
Czekaj, ja
Jutro mamy z rana dosłownie spotkanie o jakiejś 6. Musimy jak najszybciej tam pojechać, sprzedać wszystko, potem musimy ogarnąć jeszcze amunicję, inne pierdoły, do M-ki jakiejś, innych takich pierdół. Musimy to wszystko ogarnąć, chłopaki coś tam ogarniają, Maciek idzie chyba spać, albo coś innego ogarnąć, nie wiem, zobaczymy.
Ale nie, tak, ale to jest.
Widzimy się chyba już jutro rano, po prostu jak będziemy jechać sprzedać wszystko. Pojedziemy pewnie na 3 auta, bo tego jest naprawdę dużo. Więc no, zobaczymy. Okej, ostatnie pudełeczko u mnie już jest, u mnie wszystko jest pełen. Zamknąłem już, teraz Diego, ty masz jeszcze miejsca? Okej, masz
Oh.
No, mnie też.
trochę jeszcze miejsca.
Panowie, tak się najarałem, że nie wiem, czy dzisiaj.
No właśnie wiem, okej, masz już też pełne?
Oho.
Czekaj, tu zostało ostatnie jedno pudełko, coś tam wciśnie się chyba.
Ta,
Wciśnie się jedno. Jedno się wciśnie na spokojnie, poczekaj. Do tego Audi tu masz jeszcze dużo miejsca. Musisz sobie wyobrazić, że są w niebie, nie?
Dobra. A to jeszcze się wnosi?
Okej. No, tu już wszystkie są już, wszystkie już są.
Dobra, no to.
Znaczy, no jedno pudełko jest skitrane w bazie, czy ten, w bazie, w biurze, czy tam półtorej, ale ten nie musi wiedzieć, bo wiesz, co on zrobi z tym, nie?
A zostawimy sobie na potem.
Diego! Diego, wstawaj!
Aaaa!
No. Zamykaj bagażnik i jedziemy, jedźcie, jedźcie za mną.
Kurwa, gońcie!
Ten już pojechał, nie? Jedźcie, jedź za mną, wsiadaj i jedź za mną.
A już jadę.
Te drzwi mogłyby się zamknąć akurat. Weź domknij te drzwi, bo zaraz mnie... Okej, nieważne, same się domkną. Okej, jedźcie za mną. Po prostu i tyle. Ty to Mauricio mieć ostatni, bo nie wiem, się za bardzo rzucasz w oczy. Okej, ostatnie piętro, ostatnie piętro, chłopaki. To powinien już być. Okej, są. Co taki mały? W sumie ten van pewnie jest pojemny.
O, chłopaki!
Siema! To ja już skończ. Tu parówę.
Wysiadać!
Człowieku, o hej, jest ich. Okej, no to tak, mamy wszystko w bagażniku, co sobie zważysz i mi to ci damy. Powiesz mi, ile to będzie, nie? Ja nie wiem, ja się nie znam.
No to pokazuj.
To jest jakaś mieszanka, ja nie... Czy mieszanka, to są... W jednym pudełku jest podpisane, w jednym pudełku jest to, w drugim pudełku jest to, no wiesz co, nie? Ja się tam nie znam. Ja pierdzielę, już jest 7.
Co, wszystko jest? Ej. Podliczyłeś? Jest wszystko?
No.
No to...
Wszystko się zgadza?
No na co ty czekasz? Jest 7, ja już naprawdę mam co robić.
No ja też.
No to ile ty chcesz za to?
No nie no, wymyśl i powiedzieć, a nie, że ile ja za to chcę.
To ile się umawialiśmy?
40 koło.
Mogę dać 30 tysięcy. Więcej nie dam.
40.
No tego i tak dużo nie jest. To jest sam mefedron.
Jak to nie jest dużo? Ustalaliśmy, że 30 to jest minimum.
A to sam mefedron jest. I co ty mi mówisz?
No to targuj się. Odbij ofertę.
4.
40!
40.
Ja ci to ja
No, ale trochę dużo.
A za mefedron?
ci nie miałam to... Co jeszcze mam?
Za mefedron.
Zapakowałem ci to ładnie w pudełeczka, w woreczki, wszystko jest ładnie, pięknie zrobione.
Może trzeba nam loda zrobić, co?
Ale ja sobie te pudełeczka mogę kupić z Pandabaja.
Okej. To sobie skupię z panem.
I ty to rozumiesz?
Okej, chłopaki, to zabieramy powoli.
Dobra.
Otwórzcie
Tak, ja
Nie no, panowie.
bagażniki z powrotem. To... Nie, ja mam innego gościa, który to kupi za 50 pewnie.
35.
Bo wy jesteście jacyś lewi.
Nie, to nie.
35.
Dawaj to.
Nie, bierzemy to.
Nie, to nie.
35.
Nie, nie, to nie.
Dobra, dam 40. Już, spokojnie.
No.
No okej.
No to odkładamy.
To czekamy na gotóweczkę, tak? Bo rozumiem, że na gotóweczka.
Już, już.
No to czekamy.
300.
300. Może...
300, 300, 600 nie.
300. <laughs> Może 300 nam zapłacą.
<laughs>
Komu co mam dać?
No mini! Tu, daj, daj, daj. Wsadź, albo wsadź do bagażnika. Co ja będę.
Weź mi otwórz. No. Okej.
Wsadź, wsadź. Gdzie jest otwarte? No dawaj, wsadzaj. No, dzięki. Miło się z wami, chłopaki, robi interesy. Oby tak częściej.
No.
Szefie, mamy odzyskać tą kasę?
Wcale nie, to był tylko żart.
My z chęcią przyjmiemy.
<laughs> To był żart akurat. No to dobry, dobry, dobry żart, nie?
Szefie, mamy odzyskać tą kasę?
Jak będziesz też się o jedno liczyć, to zgłoszę zażalenie do twojego
Co?
Mamy odzyskać tą kasę?
koleżki i pewnie będzie po tobie. To bon voyage.
Ej, wsiadamy, zwijamy już.
Auf Wiedersehen. Okej, jesteśmy już blisko. Aha, w sumie. <laughs> Okej, no to jest tutaj, nie? Wtedy... No to powinno być tutaj, że dobrze pamiętam. Nie. Ja pierdzielę! Diego!
Ale bym zrobił, łączyłem.
Diego! Ty pamiętasz Bobiego? A nie, przecież ty nie byłeś przy kupie...
Znaczy, blisko było, blisko było.
O! Siema, Bobby!
Wzięła.
Siema, co masz wszystko?
A no.
Ile?
No dużo.
No ale nie, a ile to będzie kosztować?
No to chodź.
Nie, przy twoim kolegu w tym w środku.
No około 35 tysięcy, nie?
Ej, wyciągnij to.
Ale fajna, ty,
A co? A nie miało być 30?
Nie no,
fajna, fajna
Ale
Za co
fajnie.
replika.
dodatkowe?
odstaw mi tą replikę na półkę, bo ja
A ile takie?
Ale fajna.
tego nie będę układać i na drabinę wchodzić, bo już
Ale, a
Odłóż to,
jedna drabina się
za ile?
odłóż to.
połamała.
Za ile?
Chodź, Bobby, porozmawiamy na dworze, bo to naprawdę się nie da z tymi.
Już jedna drabina się połamała.
Chodź, chodź, chodź. O, nie dziwię się.
To są
Ten.
Aha.
amunicja. Dobra.
No co? <laughs> Sorry, taki żarcik. Przepraszam, miał być przez 30.
A R tu może weźmy. Czekaj.
No ale posłuchaj, no problem jest taki, że sprowadzenie tego to nie jest taki łatwe,
O.
A no w sumie tak, bo to lewe wszystko.
bo to Ruscy podnieśli ceny.
Dobrze, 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 Bobby, Bobby.
Ty, patrz jaki fajny.
<laughs> Hej, no, takie by się nam przydało, nie no,
Ale mały jakiś taki.
I
żartuję.
Mały
Nie,
jeszcze mnie wylali z
gnacik.
Diego, daj mi porozmawiać, proszę was.
pracy i to jest moja nowa praca.
Odłóżcie to, ludzie, to nie jest wasze.
Jeszcze mnie wylali z poprzedniej pracy i to jest moja nowa praca, bo sprzedałem tam jakiegoś murzynowi, który ukradł wszystkie
Właśnie widzę, widzę. Aha.
Ej,
meble.
Dobrze, okej, no.
I teraz są na OLX-ie.
Okej, no nie dziwię się troszkę, ale okej, to powinnaś uważać na takich. Tu w tej pracy masz jak się obronić tyle dobrego.
No wiem.
Okej, gdzie to wszystko masz? Tak jak mówiliśmy z tyłu, tak?
No nie no, no nie, no na zapleczu.
Z tyłu w pudełkach masz to. Na zapleczu, dobrze, to mi to przynieś.
No, mogę ci pokazać jedną rzecz, którą mam.
Nie, przynieś. To jest amunicja i tak jak się ustaliliśmy wszystko, nie?
A, no dobra.
Przynieś to wszystko w pudełkach, a ja za ten. Okej, mamy ogarnięte. Boże, co ty to... W ogóle, wy się możecie zachować jak ludzie chociaż raz?
A, co?
Ten wziął minigana replik.
<laughs> Nie.
Ten wziął... A chociaż to minigun nie jest repliką akurat, to jest prawdziwe. Ale ten wziął RPG.
Idę sobie zapalić.
To będzie też prawdziwe, bo to Ameryka w sumie.
Patrzę,
Ale możecie przestać ludzie się zachować jak zwierzęta. Jesteśmy w cywilizowanym miejscu. Mamy na siebie nie zwracać uwagi. Właśnie kupujemy w pip lewej broni.
ale
A ty mi teraz przychodzisz i bierzesz minigana z szafki.
Uff.
Zaraz Bobby zostanie wylany z następnej pracy.
to, a co mam?
Wylali go sprzedaży domów, a teraz go wyleją z tego.
Cześć. O, jaki dobry.
Okej, wsadź to do bagażnika do mojego, proszę cię. Ja ci zaraz pomogę z tym wszystkim, tylko muszę moje dzieci nauczyć, że mają się normalnie zachowywać.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Okej, Bobby, tutaj masz tak, jak ci mówiłem, wszystko.
No to wszystko już, nie?
Cztery banie, tak? Tak jak chciałeś, cztery dyszki. Za fatygę, dodatkowe 5.
Maciek! Maciek!
Dobrze?
Y?
Masz tu.
Dobra.
Maciek!
Umyć panu szybkę?
Dziękuję. Skorzystam z pana usług,
Dobra, to
Okej,
ale to później.
nara.
no nara.
Proszę wchodzić.
Okej, proszę odejść, ja chcę wyjechać. Dzięki, Bobby, mimo się to robi interesy.
Ej, ale psa ma połowę psa.
Jedź, pokażę ci, co zakupiliśmy w bazie.
Ej! Przecież psa ma dwie nogi. Bawi połowa psa.
Co? <laughs> Co on powiedział? Nie wiem, jedź... Słyszycie mnie na tym radiu? Kasztany. Jedźcie do bazy, tak jak wam mówiłem. No zastanawialiście się, co jest w tych torbach, nie? Tak dość dawna. Więc no to tak, pokażę wam, co dokładnie kupiliśmy, bo w sumie nie pokazywałem wam od 4 dni. I sobie w sumie tylko ja patrzyłam, bo nie chciałam was tu jakoś rozweselać, żebyście się tym nie bawili. Nie mówiąc już o amunicji, którą mam dalej w bagażniku, którą wam dam i tak. Otwórzmy, okej, tak. Mamy 4 kałachy, 4 pistolety, 4 kamizelki i to w sumie wszystko, co kupiłem. Plus jeszcze amunicję, którą mamy w bagażniku. Nie wiem, chyba z 1000 jest albo z 500, nie pamiętam teraz dokładnie. Wiem, że to wam wyrzucę na ziemię w tej tutaj torby. I sobie poweźcie po jednej.
Słabe.
Wszystkiego. Nie wiem, weźcie sobie wszyscy po jednym. I tu powinno być.
Powiem ci, że słabe bardzo.
Tak, sobie. Mhm. To, że ty załatwiłeś mi M-kę, potem muszę będę zapłacić, to nie oznacza, że jest to lepsze, bo jest to lepsze, co teraz mamy. To są najnowsze. Są egipskie kałachy, czyli gorsze są egipskie, ale no nieważne. Wchodzisz, chodź po prostu i weź sobie broń. I się ogarnij, my je dzisiaj o drugiej wbijamy, tak jak ogadaliśmy. Patrzyliśmy na ten budynek, wiemy wszystko. Nie mają za dużą ilość gości, mają chyba z 6 gości.
Dobrze, daj mi chwilkę.
Nie, więcej. 6 gości stacjonuje, o drugiej mają 6, ale normalnie mają więcej.
Dobra, daj mi chwilę. Idę się przebrać.
Okej, przybierzcie się, weźcie bronię, ogarnijcie się, wy załóżcie sobie kamizelkę i lecimy.
Ja już przebrałem.
O drugiej, pamiętajcie.
Jak widać, jesteśmy gotowi. Właśnie sobie weźmy, załóżmy już kamizelkę, żeby być jak najbardziej chronionym, żeby nic tam nie było. Idziemy do chłopaków, będziemy tam już powoli jechać, jest chyba 22, więc powoli musimy jechać. O, musi trochę wystać, oczywiście ta kamizelka, uwielbiam to. Ale okej, no niby jej tu nie ma, nie? Właśnie jedziemy sobie, no i nie...
Tu!
Wow, co ty masz za strój?
No co, nie?
<laughs> Prosiłem cię, żebyś sobie wziął jakiś strój fajny, ale nie rzucający się w oczy!
Proszę. No dobra.
<laughs> Boże, co to jest?
Poczekaj.
Gdzie jest William?
Tutaj.
Co on ma ubrane?
Czekajcie.
Macie być gotowi, zaraz jedziemy tam.
No to poczekaj.
Ja pierdzielę z tymi ludźmi, ja idę ogarnąć auto. Mamy to auto, mieliśmy na ostatniej akcji, więc idziemy je ogarnąć. Wtedy będziemy mogli już sobie pojechać. Jest 22, dokładnie za kilka godzin mamy akcję. Dokładnie 4 godziny, więc no, ja biorę autko. Myślę, że możemy zgarnąć chłopaków i już tam jechać powoli. Okej, chłopaki, mam auto ogarnięte. Ten, co noktowizję se wziął, no nie mogę psychicznie z niego.
Dzień dobry.
To ogarnąłem małe
Dzień dobry, czemu wy macie noktowizję? Skąd wy to w ogóle macie? Nie wiem, nie pytam skąd wy, z jakiego sklepu wy to ogarnęliście, wy się odwaliliście tak bardzo, ale okej, mam to gdzieś.
Ale zielono mi. Mi zielono.
maseczki założył.
Okej, nie wiem, co to jest za sklep, nie? Wy pewnie macie teraz zielono, bo nic wam to nie daje. No okej, nieważne, tak, mamy naszą furę. Mamy armor plate'y wszędzie, więc jest umocnione, jest kuloodporne opony, mamy turbo w tym aucie, mamy, jest...
To auto wygląda.
Wygląda, ale... To wsiądź, po prostu wsiądź, daj mi prowadzić, wsiądź.
Tu jest kawa! Co tu kawa robi?
No se piję, no jakiś problem, wsiadajcie i zobaczycie. To po pierwsze, załóż kamizelkę też. To chyba, że masz ubraną już, a nie wiem. I to, że się zdziwisz, jak ona jest szybkie. Ona jest chyba szybsza od mojego BMW teraz, nie? Tylko to jest no trochę niestabilne jest, ale kogo to obchodziłoby? Bo jest dość szybkie. No widzisz to? Okej, źle pojechałem znowu. A tak, jedziemy, czekamy do drugiej. Tak jak mówiłem, wbijamy. Wtedy większość ochroniarzy idzie właśnie sobie do środka, bo druga się zaczyna. Oni właśnie wchodzą, tak jak widzieliście, nie? Zawsze jak patrzyliśmy. Mam nadzieję, że nie będą się tego spodziewać. My tam jedziemy, zapnijcie pasy, przeładujcie broń, sprawdźcie, czy jest wszystko git, ogarnijcie się. Pamiętajcie, szykowaliśmy się na to 4 dni, więc mam nadzieję, że będzie git.
To są egipskie kałachy, czy co to jest?
Nie jestem z tego dumny.
Co? No kałachy, przecież to nie... Nie, jakie nie wierzę, nie wierzę. Okej, jesteście gotowi? Macie tu tłumik jeszcze. Załóżcie sobie szybko.
On to nie.
Ja sobie już założyłem, okej. Tak jak mówiłem, parkujemy za tym tutaj.
Tak, mam. Zlnąłem się.
Okej, to jedziesz.
Nice. Okej, czyli to jest tam, to jest tam. Czekaj, podjadę, to jeszcze ten van dalej jest, okej, nieważne. Tak, to jest tam, to jest tam, dobrze. Teraz tu przebiegniemy na ulicę i tak, jak ja wam mówiłem, jak najciszej się da, ściągamy na początku tych na górze, nie wiem, czy jak coś na dole będą, ale chyba nie było, okej. Właśnie ten płot. Tutaj stoimy, tu stoi nasza furka. Jak coś, to do niej biegniemy.
Ktoś mieszka.
Co mówisz? Trudno, będziemy to gdzieś.
Ktoś mieszka.
Mam to gdzieś, szczerze. Bierzcie kałachy i idziemy już powoli, za mną. Czyli tłumik mi się... Muszę założyć, zapomniałam, że nie mam, okej. Chodźcie za mną, założę tłumik, możemy wbijać.
Czy, poczekaj, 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 rozdzielmy się, rozdzielmy się.
Nie wybiegaj tak. Tak, ja idę lewo, wyjdźcie prawo.
Idźcie.
O, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Na balkonie, góra.
Trzeba się skupić teraz. Kogo nie ma na zewnątrz, co jest podejrzane.
Słyszysz coś? Nie.
Nie żyje. Nie usłyszeli tego chyba, tylko że szybko mogli usłyszeć. Jest. Jest ktoś, okej. Słyszcie mnie na radiu, chłopaki, na fulla, na fulla już!
Idziemy?
Tutaj, sorry!
Czekaj, to ja! Ała!
Sorry, kurde, no mów coś!
Ała, po kamzie, człowieku!
Sorry! Mogłem ci smyrnąć rękę, przepraszam. Się wystraszyłem. No tu, idę tu, wbijaj, wbijaj, wbijaj.
Shit.
Dostałem przez okno balkon! Kurde, co to jest za gościu?
To jest kur. Co się dzieje?
Dawaj. Trzeba uważać, czy wsparcie z dołu nie przyjdzie. Uważajcie, czy... Pilnujcie, gdzie są chłopaki?
Lukas, John! Lukas, John, chodźcie! To my!
John! Lukas!
To co?
Ja, Diego!
Uważajcie, żeby z domu nie przyszli ten. Wsparcie może przyjść. Uważajcie, ja pilnuję.
Nie.
Pakujcie chłopaków.
Chodź, chodź, chodź!
Co? Jest wsparcie.
Chodź, chodź, za mną!
Idźcie, idźcie do Diego! Idźcie do Diego!
To ja, chodźcie do mnie!
Czekajcie, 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 ja mam do was broń.
Ja was nie widzę, nie?
Chodź tu, chodź tu. Lukas, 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 chodź tu.
No, no, no.
Masz to, masz MK.
Gdzie, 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 gdzie?
Ogarnij się. I teraz tak, trzeba uważać. Okej, chłopaki, wezwali wsparcie, tak jak słyszeliście na radiu. Ogarnijcie się.
No.
Musicie wystać, bądźcie z tyłu, bądźcie z tyłu.
Ej, uważajcie, helikopter, helikopter jest.
Ja wiem, że jesteście ranni, ale tylko szybko brońcie się. Chodźcie, bądźcie z tyłu, chodźcie. Czekaj, coś przyjechało.
Ktoś strzela!
Wsparcie jest. Dostałem.
Helikopter, uwaga!
Gdzie oni są? Ty widzisz gdzieś ich? To jest helikopter,
Helikopter!
Helikopter góra, uwaga!
co jest? Strzelajcie. Czekaj, chyba do...
Opada, opada.
Czekaj. Strzelajcie, strzelajcie. Chodź do auta, chodźcie za mną, do auta.
Ja się boję, ja żartuję.
Ła. Za mną, za mną, za mną, za mną. Powoli, powoli. Tutaj, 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 za mną, za mną.
Po prawej, po prawej.
Jest u góry, jest u góry, ej! Są u góry, nie żyję. Biegnijcie, biegnijcie, ja ich trzymam, biegnijcie!
Leży.
Nie żyję. Chodźcie, biegnijcie wszyscy, wszyscy, szybko!
Macie, chodź. Dawaj, Maciej.
Dawaj, dawaj, no dawaj Maciek, biegnij, biegnij, patrzę, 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 patrzę.
Biegnij, biegnij.
Dawaj, chodź.
Ja patrzę, biegnij, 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 patrzę.
Patrzymy.
Gdzie jest auto, gdzie jest auto? Tu jest auto. Okej. Szybko, szybko do auta. Ja do bagażnika wskakuję, do bagażnika, chłopaki.
Gdzie jest reszta?
Co?
Gdzie jest reszta? O!
No tu są, chodźcie wszyscy, wszyscy, ja do bagażnika wchodzę, wy wchodźcie normalnie, do bagażnika.
Ła, co jest?
Szybko, szybko, szybko! Ała!
Kurde!
Szybko!
Lukas!
Siadajcie!
John, wchodźcie wszyscy! Ja do bagażnika wchodzę.
Siadaj!
Jedźcie, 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 jedźcie!
Tego!
Okej, jejku, chłopaki, słyszycie mnie, halo?
Halo, halo!
Au!
Jejku, udało się, ja w to nie wierzę, ja nie wiem, jakim cudem nam się to udało. Jak nam to się udało? <laughs>
Nie no, dobra akcja, no.
Ła, moje żebra, mam jakieś złamane, ale jejku, cieszę się, ja mam to w dupie, jesteśmy wszyscy razem z powrotem.
Proszę, przyjadę tu.
Ale
W tym jest problem, że ja
Helikopter nad
musimy ich zgubić.
chyba też, wiesz?
nami.
Schowaj się w tym tunelu, tu po lewo masz. Po lewo masz tunel, patrzałem sobie, gdzie możemy uciec. Tylko nie myślałam, że będę w bagażniku.
Oby nie strzelał do nas, oby nie strzelał.
Maciek, w tym jest problem, że ja chyba też właśnie.
Ale dobrze, cieszę się, że was widzę, nie? Wiedź gdzieś, schowajmy się gdzieś szybko i możemy wtedy ruszyć, tylko przeczekajmy chwilę.
No, tak samo.
Żeby oni tutaj, wiecie, żeby nie wiedzieli, gdzie jesteśmy. Gdzieś tu powinien być tunel taki pociągowy.